Dzisiaj pokażemy bardzo prosty sposób, jak można udekorować wnętrze, robiąc lampę z tego, co znaleźliśmy w domu w szufladach, ale w szufladach kobiecych. Najczęściej są to kolczyki, pierścionki, korale. Dzisiaj y, posłużymy się tylko kolczykami. Tutaj mam cały zbiór kolczyków, który oczywiście pożyczyłam od przyjaciółki, ponieważ sama ich nie noszę, ale bardzo mi się podobają i zazwyczaj podziwiam je na wystawach sklepowych i myślę, że chętnie bym na nie patrzyła, natomiast niekoniecznie nosiła. Wszystkie kolczyki, które udało mi się zgromadzić, znajdą się na tej lampie. W takim ładnym sznureczku kompozycja będzie dowolna, można je wieszać parami lub przeplatać. W każdym razie na pewno uporządkuje to biżuterię w domu. Do wykonania tej lampy potrzebujemy bardzo prosty klosz i bardzo prostą formę nogi, ponieważ y, głównym bohaterem tej dekoracji będą kolczyki, więc żeby nie było za dużo konkurencji. Więc mamy prosty klosz z tworzywa i, i czarną nogę. One są bardzo neutralne, więc będzie widać te kolory, które tutaj się znajdą. Pięknie się odcina czerwony. Do wykonania tej lampy potrzebujemy dratwę, świeczkę, no i lampę. Musimy na dratwę nagrzać, ponieważ klosz jest dosyć twardy i siłą palców niestety nie dałabym rady tego przekłuć. O, tutaj mam już jedną dziurkę. Muszę zrobić dwadzieścia cztery otwory. Mogę więcej. Właściwie to zależy, ile mamy biżuterii. O, to nie jest takie proste. Dziurki gotowe. Teraz wkładamy kolczyki. Właściwie kolejność może być dowolna, w zależności od tego, czy chcemy je posegregować lub nie. Ja nie chcę ich segregować, bo wydaje mi się, że fajnie będą wyglądały w takim nieładzie, jak prawdziwe korale. Teraz tu czerwone. Nie robię ich po kolei, bo chciałabym, żeby były bardzo równomiernie rozłożone po całości abażura. Tutaj mam fajne zielone. O, już nawet fajnie wygląda. Ok. Teraz te, te są ładne. Właściwie takie rzeczy mi się bardzo podobają, ale nigdy nie odważyłam się ich założyć. Wykonanie tej lampy zajęło mi dokładnie pięć minut, a właściwie cały patent polega na tym, że połączyliśmy dwa różne produkty, czyli garść kolczyków z gotową lampą i efekt jest interesujący, szczególnie dla osoby, która kocha biżuterię. Jest to fajny prezent, który można podarować dziewczynie, mamie, teściowej, przyjaciółce. Pozdrawiam moją przyjaciółkę, ta lampa się u niej znajdzie. A teraz próba generalna.